Elo, elo.
pięć dwa zero.
Witamy Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked Dodatek.
The Lost Morsel.
I w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zajmiemy się misją jeden dwa. E, szybko i na temat. Zrobiliśmy sobie tutaj kilka prób przed nagrywaniem, żeby się zapoznać z misją. Myślę, że możemy zaczynać. Wybierzemy sobie jeszcze szybko postać. Porozglądaj się, czy nie ma jakiejś nowej postaci.
Nie widzę żadnej. Już przeszłam dookoła.
Co prawda w poprzednim odcinku nie odblokowała nam się żadna postać, a dziwne trochę, bo myślałem, że się będą tutaj postacie odblokowywać poprzez właśnie przechodzenie poszczególnej misji, ale okazuje się, że tak nie jest, więc ja sobie zagram tym teraz na odmianę. Ok?
Okej. Mhm.
sto osiemdziesiąt punktów do zdobycia na trzy gwiazdki. Misja jest dosyć ciekawa. Trzeba tutaj całkiem dobre tempo mieć, bo na kilku próbach y, powiem wam, że brakowało nam jednego dania i jakoś nie mogliśmy tutaj y, tego mięsa, znaczy no tych dań wydać do końca, prawda? No i dobra, komunikacja.
Dobra. Mięsa. Dobra.
Jedno mi zostaw i zmień.
Dobra. Ja ci mam zmienić już?
No zmień, no.
Dobra.
I zaraz ci będę nosił. O, i teraz mogę ci tutaj na dół znosić ten.
Dobra. Tak. Potrzebuję e, pomidora i sałaty.
Tak? Pomidor, sałata. Raz.
Tak, tak. No i bułki, rzecz jasna.
No tak, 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 wiadomo. Jedne, dwie bułki ci przyniosę, ok?
Okej.
I dobra, zmieniaj.
Okay. Ty musisz to zmienić.
Aha, no tak. Kurde, cały czas o tym zapominam, pstryczku. Ja sobie tutaj mięso też dam.
Dobra, daj sobie, ja to muszę zmienić z powrotem.
Spoko. No i trzy burgery się robią.
Yy, I talerz.
Talerz?
Tak. I do wydania.
Raz.
Git.
E, bułka już mam na talerzu. Tutaj
Yy, dobra, sałata, pomidor, sałata.
sałata. Raz. Pomidor. Raz.
Jeszcze jedna sałata.
I sałata.
I możesz mi dać jeszcze mięso.
Raz. I talerz.
I mięso.
Yy, masz talerz, muszę zmieniać, bo żarcie.
Dobra.
Złap to, złap to. Wow, ledwo co.
Złapałam.
Dobra, ja mam czysty gotowy, zmień.
Idę umyć. Dobra, czekaj, tylko wezmę sobie ten talerz.
Spoko, ja już czy, czystego wydaję, ty kompletuj drugiego.
Lecę. Dobra.
Tam idzie kapusta.
Yy, czy, kapusta tylko.
Tak.
Buła, gotowe. Dobra.
Super. Co teraz?
Super, to yy, sałatę jedną mi daj i mięso.
Sałata? Raz. I pomidor. Tutaj ci będę też tam kładł na dole, ok?
No to właśnie najlepiej na dole.
Masz dwie bułki. Ja sobie jeszcze mięso wezmę.
Dobra. Yy, możesz...
Zmieniam.
Yy, talerze mi daj.
Czekaj.
Talerze, talerze, talerze.
Talerze, talerze. Tak, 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 tak. Pamiętam.
I zmień mi.
Jakie tu emocje są. Oh my god. Dobra, ja wrzucam mięso.
Dobrze nam idzie.
Jedno się robi, to masz mięso gotowe. Nie wiem, czy widzisz.
Dobra. Tak.
Co by ci tutaj dać?
Widzę.
Przygotuj dwa talerze mi, bo ja mam mięso gotowe.
Spoko.
Zmień.
Zmieniam.
Tu gotowe. Idzie pomidor, sałata. Dobra, gotowe. Następny mi się robi.
Ja już mam mięso gotowe.
Mięsa już nie mam. Mięso? To zmień sobie.
Tak, już, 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 już.
Tylko sałaty muszę ci pokroić. Zmień sobie, a ja ci w ten czas pokroję sałatę, dobra?
A masz? Masz, nie?
Tak, o tu mam.
Dobra. E, sałata i zmieniaj mi.
Yy, yy, dobra, już.
I połóż mi tą sałatę po lewej stronie, o tu, no.
Masz?
Ja ci talerz podam.
Dobra, masz.
Okej.
Okej.
Jadą talerze.
Potrzebuję sałaty jak coś. Jak mi zmienisz.
I, ile?
Jedną sałatę i steka, steka, steka.
I coś jeszcze? Okej.
Raz. I zmieniaj mi.
Raz. Zmieniać ci?
Tak. I to rósł.
Spoko, tylko czekaj, sobie pokroję to. Mogę?
Tak.
Już ci zmieniam.
I drugi talerz mi. Drugi, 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 drugi talerz.
Ale gdzie?
Z lewej.
A tu.
No.
Raz. O kurde. Masz.
Dobra, dzięki.
Zmieniam. Ja też rzucam mięso jak coś.
Tak, leć. Bo ja nie mam żadnych talerzy, a mam już gotowego do wydania.
Spoko, spoko. Bułki masz?
Yy, wiesz co możesz mi dać?
Masz tutaj dwie.
Dobra, to będzie do wydania. Już lecę.
Musisz mi zmienić. Bo ci się...
Dobra, ja tu mam kolejnego gotowego.
Mięso ci się też robi.
Tak, i zaraz sobie musisz sam też zmienić.
Tak jest.
Tu są obydwa do wydania.
Dawaj. Raz.
Masz.
Bęk. Bęk.
Yy, sałata yy, i stek. Możesz dwa dać. Może zdążymy.
Ej, ja mam gotowe, zmieniaj. I talerze przygotuj.
Ty musisz zmieniać.
Masz jakiś talerz?
Nie.
No to lipa.
Ty mi musisz dać.
Dobra, chyba już nie zrobimy. trzydzieści dwie sekundy.
Dawaj mi talerze.
Ej, czystego wydam. Aha, ja nie mam talerza.
Tak, ale talerz, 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 daj. Tu na górze, tu na górze, tu na górze mi daj.
Masz. Myj, szybko. Mamy dwa dania jeszcze, tak? Nie, bo ty mięso ci się nie robi.
No, to wystarczy. O Jezus, bułką ci dałam.
Dobra.
Drugie ci dam. Drugi talerz, drugi talerz. Masz tu. No masz.
No dobra. sto dziewięćdziesiąt sześć.
Pyk! I tak to się kurde robi.
Ale mogliśmy jeszcze jedną spokojnie wydać, bo tam mięso ci się nie robiło. Nie wiem, czemu nie wrzuciłaś go.
No bo nie zdążyłam, bo zmieniliśmy już i
No dobra, nieważne. W każdym bądź razie mamy to zrobione na trzy gwiazdki.
pięknie wyszło.
Pięknie wyszło. Tempo myślę, że też było całkiem dobre.
A nawet szybciej mówiliśmy.
I mamy nowego kucharza. Jest to jakiś misiu.
No.
To jest oczywiście kucharz, który jest tylko dostępny w D L C, czyli w tych dodatkach. W zwykłej kampanii go nie odblokujecie. No i tak on wygląda. No i dobra, moi drodzy, ukończyliśmy sobie misję jeden dwa.
Fajny.
Misję jeden trzy rozpoczniemy w kolejnym odcinku. Znajduje się ona w tym oto miejscu. A tymczasem my się z wami żegnamy i życzymy wszystkiego dobrego. Cześć!
Pa, pa.